Dzień dobry, cześć i czołem, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą City Bus Manager. Z góry przepraszam Was za ewentualne niedogodności, które będą spowodowane tak naprawdę ja jeszcze nie wiem czym. Eee, gra po prostu raz na jakiś czas myszka może zlagować, raz na jakiś czas może dźwięk być taki, mm, jakby głośnik się zepsuł. Jest to na pewno związana sprawa coś z grą, dlatego że sprawdzałem inne gry. Zresztą w weekend był live z O M S I dwa, wszystko było ok. Eee, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Postaram się, żeby już na sobotę sprawę ogarnąć, natomiast no dzisiaj po prostu no musimy sobie, że tak powiem, jakoś poradzić i no za niedogodności Was przepraszam, ale myślę, że no, że tak powiem, chcę nagrać odcinek, no bo nie jest to coś, co wyłącza grę, po prostu no trochę zmniejszy Wam to komfort oglądania. Okej, zacznijmy sobie od, od ogarnięcia autobusów, no właśnie, bo zaraz będzie nowa zmiana, a fajnie byłoby je ogarnąć, e, więc e, chciałbym to w miarę szybko zrobić. E, zatankować, umyć, no właśnie, co tu jeszcze możemy zrobić? No ponaprawiać też, bo widzę, że stan techniczny niektórych egzemplarzy jest dość średni, aczkolwiek nie wszyscy dzisiaj od razu na miasto rano wyjeżdżają, więc nie powinno być najgorzej. Aha, bo ten autobus nie jest jeszcze nigdzie przypisany. Zaraz ci gdzieś przypiszę, czekaj. Ehm, pojedziesz na to, a wtedy ten pojedzie na to. O, nie będzie problemu. Tak, żeby tutaj nie było żadnych kombinacji. Ciebie możemy zatankować, ok, umyj, zatankuj, super. E, zatankuj, umyj, tak, dobra. Potem musimy tak, zatankować i umyć. E, później musimy ciebie też umyć, zatankować i umyć, dobra. Więc to powinno jako tako tutaj funkcjonować. Część wozów jest ogarnięta, część wozów jeszcze jak widać nie jest ogarnięta. No właśnie, chociażby na przykład taki egzemplarz też zbytnie, też zbytnio nie jest ogarnięty, ale zaraz spróbujemy go jeszcze raz po prostu przypisać. No i jak tylko go zatankują, no to że tak powiem wyjedzie na miasto. Tak samo jak ten, który na przykład powinien wyjechać na sto siedem, no nie wyjechał ze względów technicznych, no wyjedzie z opóźnieniem, no ja nic tutaj nie poradzę, że tak powiem trochę faktycznie moja wina, no bo trochę za późno zacząłem je ogarniać, no i tyle. E, w dzisiejszym odcinku nie chciałbym jakoś dużo nowych linii uruchamiać. Ostatnio właściwie przygotowaliśmy sobie dwie, więc dzisiaj nie będziemy się tym za bardzo zajmować. E, dzisiaj zajmiemy się taborem, e, delikatnymi tutaj jakimiś, wiecie, nowościami taborowymi i w sumie to będzie tyle. E, dobra, ale najpierw słuchajcie, musimy sobie trochę tą ulicę przedłużyć. Celowo robię to tak, e, dlatego żeby tutaj nie było wjazdu, bo nie chcę, żeby mi, wiecie, wjeżdżali z każdej strony na ten moment jeszcze. E, więc postawimy sobie też parę miejsc parkingowych, takich właśnie dużych. E, myślę, że już się domyślacie, o co może chodzić, a to jeszcze zaraz e, się upewnicie. Tych miejsc się może pozbędę, bo tutaj też chyba się zmieszczą duże. E, raz i dwa, dobra, nie wiem co ten robi za bardzo, no ale mam nadzieję, że się w końcu odnajdzie w, w świecie, że tak powiem. O, ten jeszcze kierunkowskaz potrzebuje, widzę, naprawy, dobra. E, natomiast ja bym chciał, słuchajcie, zakupić do naszej floty cztery pierwsze autobusy przegubowe. Tak.
To byłoby coś, co chciałbym zrobić, dlatego że już na to czas. Już na to czas, autobusy mm, solowe nie wyrabiają e, i mówię tutaj o linii sto jedenaście, na której no po prostu te autobusy nie dają rady, dwunastki, e, osie, przepraszam, no tak, dwunastki, więc trzeba zainwestować w przeguby. E, kupujemy cztery, no bo tyle jest autobusów, no malowania berlińskiego to nie za bardzo chcemy, dlatego że ja mam pobrane z warsztatu właśnie malowanie olsztyńskie, e, więc po prostu stosujemy to i tyle, niech one sobie przyjadą, a ja oczywiście od razu na początku już się ponumeruję, żeby potem nie było problemu, to będzie dwa tysiące. Proszę bardzo. E, następny kolega będzie dwa tysiące jeden. E, proszę bardzo. Potem będzie dwa tysiące dwa i chyba jeszcze jeden mi gdzieś umknął w międzyczasie, to za chwilkę mu nadamy numer. Ty będziesz dwa dwa zero zero dwa e, i tutaj ty również będziesz dwa zero zero dwa. E, I później mamy jeszcze, aha, ten autobus widzę się zaciął, no że się kiedyś tam ogarnie, natomiast ja szukam jeszcze wozu właśnie dwa zero zero trzy, który miałby mieć numer, czyli to będziesz ty. E, dwa zero zero trzy i dwa zero zero trzy. Dobra. Mamy to. Więc teraz przejdźmy sobie do rozkładu sto jedenaście. E, natomiast ja bym nie chciał, żeby, w sensie na pewno one będą jeździły tylko na razie w dni robocze, innej opcji nie ma. Natomiast nie chciałbym, żeby one robiły to do wieczora, z racji tego, że na Gutkowo jeździ też linia sto sześć, która około dwudziestej kończy pracę i tam są dwie sztuki autobusów dwunastometrowych, które mogłyby nam po prostu przejść na sto jedenaście i byłoby, myślę, to całkiem dobre rozwiązanie. Więc tak też to zrobimy. E, tylko będzie trzeba na pewno ten rozkład kompletnie przebudować. Więc teraz ja sobie idę od razu do rozkładu sto sześć, który jest mi tutaj dosyć potrzebny. E, I teraz tak, pogląd, podgląd rozkładu jazdy. No i moi drodzy, szukamy teraz e, tego, co ja potrzebuję, czyli ile tu mamy najpierw brygad? E, pięćdziesiąt trzy, dziewięć, ok, czyli brygad jest, są dwie. E, no nie wiem, czy wtedy w takiej sytuacji nie będzie musiał na sto jedenaście zostać jeden autobus osiemnastometrowy, ale to i tak zawsze mniej niż trzy autobusy takie, bo jeden na pewno będzie jeździł tylko w szczycie, nie? Natomiast no pozostałe być może będą musiały, pozostałe, czekajcie. No dobra, czyli one przyjeżdżają osiemnasta pięćdziesiąt pięć, dziewiętnasta trzydzieści pięć, tak? Czyli musimy teraz znaleźć kursy sto jedenaście, które będą po tej godzinie jechały. I to są kursy dziewiętnasta dwadzieścia osiem, dwudziesta osiem. Czyli tworzymy sobie nowy rozkład jazdy. On będzie jako tutaj czwarty od góry. Na pewno ten rozkład to będzie na autobusy pojedyncze. Tak, tu się nic nie zmieni. Te dwa główne na pewno będą na ogromne. To mogę od razu zmienić. Czyli na ogromne i na ogromne. I teraz tak, z tego rozkładu likwidujemy kursy po osiemnastej czterdzieści osiem, natomiast nowy rozkład miałby właśnie te nowe kursy zawierać.
Czyli to będzie dni powszednie, proszę bardzo. E, no, no to teraz tak, tutaj musimy modyfikuj przystanki i mamy Nagórki, Orłowicza, Galeria Warmińska, Synów Pułku Ogrody, Synów Pułku Pstrowskiego. E, w sumie, chwila, po co ja to tak robię? Jak ja tutaj mogę po prostu skopiować sobie ten wariant, e, coś takiego zrobić i będzie mi dużo prościej. I to będą kursy dziewiętnasta dwadzieścia osiem, tak, e, dwudziesta osiem, e, dwudziesta pierwsza zero trzy i dwudziesta druga zero trzy. Chyba nawet mi dwie sztuki starczą, bo już wieczorem one schodzą na, taki, na taką niską częstotliwość, że dwa autobusy w zupełności nam stykną. E, I teraz będzie jeszcze drugi rozkład, czyli kursy powrotne z Nagórek. Natomiast żeby nie było, to na sto sześć przejdą autobusy ze sto jedenaście po prostu przegubowe i tyle. Czyli, że tak powiem, e, będzie zamiana, żeby te autobusy z Gutkowa przeguby nie zjeżdżały na pusto, no to będą miały po prostu zjazd jako sto sześć realizowane, tak żeby jakaś tam, wiecie, żeby też nie było tak, że one będą się marnowały, nie wiadomo po co. Dobra. Mamy Nagórki, tylko teraz tak, fajnie byłoby tutaj właściwie trzy kursy tylko usuwamy. Kopiuj, e, i wklej do tego nowego wariantu, proszę bardzo. No i mamy teraz tak. E, to sobie xujemy i mamy dziewiętnastą dwadzieścia, nie, dwudziestą zero trzy, e, dwudziestą pięćdziesiąt osiem, tak, no i dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt osiem, czyli coś takiego i to nam w zupełności powinno wystarczyć. I tych kursów pozbywamy się z tego głównego rozkładu. Ok, tego już się pozbyłem. E, super, więc to tak, to tak naprawdę mamy. I teraz trzeba by było jeszcze na tych dwóch rozkładach właśnie dodatkowych, właściwie na tym tylko, włączyć łączenia, żeby te autobusy mi tutaj ładnie poprzechodziły. I potem trzeba jeszcze w pewien sposób poprawić rozkład sto sześć, czyli dołożyć jeden dodatkowy rozkład w dni powszednie właśnie na autobusy przegubowe. E, tak, e, tak właśnie to ma być. I teraz tutaj musimy sobie skopiować ten skrócony wariant do dworca, tylko teraz który to wariant będzie? To będzie ten, Zgutkowo, dw-, dworzec główny, tak, to będzie ten. E, wklej i on będzie na pewno na ogromne autobusy, tylko teraz pytanie, o której te ogromne autobusy przyjeżdżają do tego Gutkowa. E, jak to tutaj mamy dokładnie, one przyjeżdżają dziewiętnasta szesnaście i dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć. Ok, czyli dopiero po tych godzinach mogą się odbywać jakiekolwiek kursy. dziewiętnasta szesnaście, dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć, tak? Czyli te kursy będą musiały być przesunięte o czterdzieści minut po prostu, bo się inaczej nie wyrobimy. Czyli będzie dziewiętnasta czterdzieści osiem, ten pierwszy, e, dziewiętnasta czterdzieści osiem, dobra, i dwudziesta dwadzieścia osiem, coś takiego. E, wtedy pozbywamy się ich z rozkładu podstawowego, czyli to będzie ten rozkład, e, dziewiętnasta czterdzieści osiem, dziewiętnasta osiem, tak. E, I tutaj również wyrażamy zgodę na łączenia. I zgoda na łączenia musi być jeszcze na tym rozkładzie, ale ja bym też zrobił osobno te dwa kursy, żeby przypadkiem nie łączyło mi się nic innego. Czyli jeszcze raz, dni powszednie. E, I to będą kursy, czekajcie, to będzie ten wariant trasy? Nie, to będzie ten wariant trasy, dobrze, kopiuj, e, wklej.
I teraz musimy sobie tutaj dołożyć osiemnastą, ile? czterdzieści sześć, dziewiętnastą dwadzieścia sześć, nie, osiemnastą dwadzieścia dziewięć, dziewiętnastą dziewięć, ok, osiemnastą dwadzieścia dziewięć e, i dziewiętnastą zero dziewięć, tak, tu ma być zgoda na zmianę trasy autobusu w ramach zmiany. No i teraz te rozkłady jeszcze musimy troszkę wyżej tutaj przesunąć, żeby one były w tych dniach powszednich. Tak, tak, dobra. No i powinniśmy to zatwierdzić. No i teraz powinno nam to jakoś pyknąć. Teraz zobaczymy, czy nam to tak pyknie, jakbym chciał. Poniedziałek, jeszcze się te łączenia z jakiegoś powodu mi nie zrobiły, ale czy ja nie włączyłem wszędzie łączeń po prostu. Tak może być, że ja gdzieś tutaj nie włączyłem łączeń i to mi nie zadziała. No tak, pierwsze tu muszą być łączenia, no. Halo, że no działa, przecież ja zaraz nic tutaj nie zrobię dzisiaj. Na trasie do Gutkowa muszą być łączenia włączone, tak. I teraz mi się coś tutaj zrobi, czy nie? Poniedziałek. No niezbyt, nie rozumiem. E, ale czekajcie, bo tutaj coś jest chyba jeszcze nie tak. sto sześć. Ale tutaj rozkład jazdy. No tu mają być autobusy pojedyncze, tu mają być ogromne autobusy. No o, dobra, dobra. Ale teraz... Yy... Czemu to się nie chce tak zrobić, jak miałoby się zrobić? Czyli ogromne, ogromne. Tak, a tu mają być wszędzie pojedyncze. Co jest nie tak? Moment, bo nie rozumiem za bardzo. Eee, wy wchodzicie na tą linię z opóźnieniem jakimś. Jakbym tu gdzieś jeszcze nie miał łączeń po prostu włączonych. Tak to chyba wygląda. No jasne, bo tutaj one nie są włączone. Nie, no tutaj są włączone. Chyba że po prostu muszę włączyć też te łą-, tutaj łączenia. No nie wiem, no może tak to musi być. Nie wiem. Mm. Mm, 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 mm. Nie rozumiem, czemu on dziewiętnasta czterdzieści osiem z jakiegoś powodu mi jedzie. Czemu nie usunąłem tych kursów? Czekajcie, no chwila, właśnie, bo te nie. Autobusy pojedyncze. No przecież tutaj nie ma tego kursu. To co ty wyprawiasz? Czemu to nie działa? No do jasnej... No halo, no działa, że no przecież o co chodzi? Poza tym, że już cała gra mi postanowiła zlagować, no. Eee, poczekajcie, harmonogram zmian jutro, nie, poniedziałek. sto jedenaście. Mm, ja nie rozumiem. Kończysz na Gutkowie i przechodzisz na to sto sześć, no i gdzie masz problem? Ty tak samo, nie jedziesz mi z Gutkowa do dworca głównego z jakiegoś powodu, ale ty nie masz tam jechać, ty masz jechać... Hello! Ty nie masz jechać na... Ty masz tu mają być ogromne autobusy, dlaczego ty nie, nie, nie kumasz? Ogromne. No jak krowie na rowie, jak wół pisze. Czy tam jest napisane, się mówi. Jakby, no zacznij, że działać, współpracować ze mną, bo coś tu ewidentnie się pochrzaniło teraz. No przepraszam. Ale czemu to nie jest tak, jak powinno być?
sto jedenaście kończy, przechodzę na sto sześć. sto sześć kończy, przechodzę na sto jedenaście. W czym jest problem? Chwila, gdzie jeszcze nie są włączone łączenia, bo gdzieś muszą nie być włączone po prostu i chyba coś dlatego nie styka. Tu są, tu są. Jedziemy na rozkład sto jedenaście teraz. Tu są łączenia włączone. No tu nie musi ich być, tak? Chyba że też mają być, spoko, mogę włączyć. Tutaj też są. Gdzie jest problem? Czy gra po prostu robi ze mnie w tym momencie jakiegoś, ja nie wiem. To to nie działa. No to się po prostu coś schrzaniło. Bo powinno być, nie, nie rozumiem tego. Jest coś nie tak, bo powinny być te łączenia normalnie. O, jeszcze rozbudowa siedziby firmy skoczyła, super. E, powinno coś być, ale... Czekajcie, no przecież wszystko jest włączone, no jakby... Nie rozumiem. No sorry, ale ja nie rozumiem. Nie, moment, zresetujmy wszystkie zmiany i teraz spróbujmy jeszcze raz przy, przydzielić. I co się teraz stało? No okej, na sto jedenaście nam się trzy zmiany przydzieliły. Ale z jakiego powodu na sto jedenaście mają wieczorem wyjechać osobne wozy, skoro mają być łączenia? No przecież mnie coś normalnie... Są łączone. Jest, włączone są. Czekajcie, spróbujmy włączyć łączenia na wszystkich rozkładach sto sześć, bo może o to chodzi. Nie rozumiem. Ale skoro są, skoro są tak, skoro jest to tak zrobione, to po to chyba, żeby można było łączyć po prostu konkretne kursy, a nie, a nie wszystkie, tak? Czy teraz to, czy teraz to dopiero zadziała? Teraz mi się z trzysta cztery nagle połączyło. No nie, no ja trzysta cztery nie chcę. trzysta cztery ma mi się z niczym na razie nie łączyć. Skasuj to. Chwila, jeszcze raz. Poniedziałek. O, no w końcu. Tylko tego nie rozumiem, ale poza tym chyba się połączyło. Co? Jest sto sześć? Jest. Jest zjazd Gutkowo Dworzec i potem z jakiegoś powodu... Co to jest? Gutkowo na górki. No fantastycznie, tylko powiedz mi teraz tak. Gutkowo, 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 na górki, Gutkowo. Nie, no nie masz mi tak robić tego właśnie. No i to jest cały problem, cały ambaras teraz. Bo to się nie ma tak łączyć, tylko ma się łączyć po mojemu, a nie, że będą mi teraz jakiś autobus wyjechał na jeden kurs po to tylko, żeby nie wiem co zrobić. Przepraszam. Nie, no tym bardziej nie. Jakie Gutkowo na górki, co ty wymyślasz? Moment. Gutkowo na... Ale czemu ty na dworcu kończysz? Bo ja nie rozumiem. Masz jechać z dworca, jak normalnie na, na Gutkowie się połączyć. To jest dobrze. I to też jest chyba dobrze. No. Łączenia z przegubów na krótkie wozy są dobrze. Tutaj co mamy za kombinację? Gutkowo na górki, na górki Gutkowo, na górki Gutkowo. No nie! Nie ma być tak. A ten po co mi tutaj przechodzi jeszcze? Bo trzysta cztery to tam spoko, ale chwila, teraz gdzie przechodzi ten? Ten przechodzi na jedno kółko tylko i po co on potem zjeżdża?
Masz już zostać do końca, no jak ty potem mi zjeżdżasz nie wiadomo po co. No tak się nie bawimy. Ja nie robię takich zmian, przepraszam. Na Gutkowie ma być chyba jakaś przerwa, bo po prostu... No czy, aha, trzy minuty mogę maksymalnie ustawić, super. Nie, chwila, solówką mogę ustawić więcej. Proszę bardzo, solówka ma mieć obowiązkowy postój, dwadzieścia siedem minut na... To dwadzieścia minut, może być nawet dwadzieścia. dwadzieścia minut na Gutkowie i koniec. I nie ma innej kombinacji. Proszę, masz obowiązkowy postój, dwadzieścia minut. I teraz może się coś w końcu ogarnie. Jak to teraz się zrobiło? Dalej, żeśmy się... Aha! Będziesz mi jeszcze bardziej wydłużał przerwę. Nie no super, teraz lepiej. Nie przepraszam, ale ja nie rozumiem nadal. Ten jest okej. Gutkowo, na, w sensie no powiedzmy, że okej, bo tak nie... Nie, no ten jest okej, dobrze. No tam to, że poprzednie kursy są dziwnie, no to już tam nie będę wnikać w szczegóły, chociaż to mi się nie do końca podoba i też to trzeba zmienić, mi się wydaje, bo tak nie powinno być. Po tym ostatnim kursie też powinien by, powinna być dłuższa przerwa, po prostu obowiązkowa i tyle. A po tym jakiś kwadransik wam dam obowiązkowy, to będziecie ładnie stali na, na pętli, a nie mi robili tu jakieś dziwne kombinacje. sto sześć, sto jedenaście. Gutkowo dworzec, Gutkowo na górki. No, a w życiu. Poczekajcie, na górki Gutkowo, Gutkowo to jest dobrze, to mnie nie interesuje teraz. Ty z jakiegoś powodu jedziesz z dworca na Gutkowo, nie wiadomo ile razy. No przecież ci przed chwilą wydłużyłem postój obowiązkowy, który masz odstawać tam. To z jakiego powodu ty teraz mi nie będziesz tego odstawać, co? Dobra, to inaczej. Nie tak, to tak. Nie będę się tutaj yy, cackać. Bo to nie ma sensu. Jest dobrze, czy nie jest dobrze nadal? No ty nie masz mi zjeżdżać na, na, na górę. No czego ty nie rozumiesz? No nie masz mi jechać tam. Chwila. Co on tutaj robi? Ale jakim cudem? Chyba, aha, bo to jest może czas, nie wiem, zapauzowany, przez co coś tutaj nie chce zrobić? Jeszcze raz, tak? Teraz się coś zrobi porządnie? Czy ty nie rozumiesz, że nie masz mi tak robić? No przecież masz wydłużony czas. To jakim cudem, powiedz mi, ty chcesz tak zrobić, co? Skoro masz nawet wydłużony postój już, a nie masz jakiegoś powodu, co tu się dzieje? Czemu to się nie wydłuża, jak ja chcę, żeby to się zrobiło? Chwila. Przepraszam, co tu się teraz stało? Żeż naprawdę zaraz oszaleję, no. No przecież jest chyba obowiązkowy wydłużony czas, no to co, co, co ty mi tu wymyślasz, że nie? Chyba że on ma tutaj gdzieś w rozkładzie, to, bo jeszcze może mam tu gdzieś tutaj wbite w rozkładzie i on po prostu bierze stąd. Moment. Moment, bo chyba to jest rozwiązanie. Bo tu są te dwa kursy, oczywiście, i on przez to mi tutaj nie łapie, tak jak powinien. Teraz będzie lepiej.
No na pewno jest o tyle lepiej, aha, że dojeżdżamy na Gutkowo i potem, no tak, ale to jest mój błąd jeszcze kolejny i to by trzeba było też poprawić. Eee, że, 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 że. Tu skracamy ten czas do normalnego, a tam tylko ma być przerwa i wtedy powinno być ok. Bo prawie ok, bo ten jeszcze nie, z niewiadomego powodu mi e, dziwnie przechodzi, ale tym się za chwilę zajmiemy. Aha, ten widzę dalej kombinuje, jak tutaj mi dokuczyć. Aha, bo to jest tylko chwila postoju. Nie, to też całkiem długi ten postój. To w czym ty masz teraz problem? Mm, poczekajcie, sto sześć, sto jedenaście, dworzec główny Gutkowo. No to jest prawie dobrze, prawie dobrze dosłownie, ale jeszcze nie do końca. No jeszcze tak trochę brakuje, żeby było ideolo. Ale spróbujemy naprawić, czekajcie, sto sześć, sto jedenaście. Czy coś mam jeszcze pochrzanione, bo może ja mam tutaj jeszcze coś pochrzanione, no nie tak, edytuj rozkład. Czekajcie, na Gutkowie nie mam tu żadnych postojów danych, tu mam zero, a tu mamy jakieś dwadzieścia. Czy to dwadzieścia tu może być, czy to jest za dużo w niektórym jakimś tam kursie? We wszystkich na oko, we wszystkich może być, ale... No na oko powiedziałbym, że może być, ale dobra, wyzerujmy to, spróbujmy, albo dobra, dajmy tu piętnaście minut. Czy ja mam znowu gdzieś to podwójnie zrobione jeszcze? No chyba nie, akurat tutaj nie powinno być nigdzie podwójnie, nie? Nie. E, tylko że tutaj też powinno... A nie, tu nie ma już zgody nawet na łączenia wam danej. No to hello, to w czym jest teraz problem? E, cały czas ta brygada mi się nie podoba. Ona jest jedna, która teraz jest źle, bo przeguby są świetnie zrobione. Natomiast to ten kolega mi się nie podoba, w sensie, no. A jak kończą, a jak kończy ten przegub na przykład? On kończy na górkach, dobra. Aha, pozostałe nie ma, dobra. Ty kończysz na nagórkach, kolego, to się za bardzo nie dogadamy. Gutkowo na górki, na górki Gutkowo. Ale czemu tak? Przecież ty mógłbyś tutaj na sto sześć dojeżdżać. W sensie z tego sto sześć, to z którego, z tego drugiego sto sześć przechodzić po prostu. Gutkowo i od razu... Poczekajcie, jakbym skrócił tutaj postój do zera, przepraszam, jakbym tutaj skrócił postój do zera, obowiązkowy, czyli żeby tutaj już nie było te piętnaście, albo na przykład było tylko pięć. Zastosuj. Poza tym, że gra działa dzisiaj na opak, ale tym się dzisiaj nie zajmujemy. Tylko usiłujemy się... No, co tu się dzieje? Co ty wyprawiasz? Co ty tutaj robisz, no? Jak? No nie masz tak właśnie robić. Przecież jak tutaj masz zjechać gdzieś tam, jeszcze jedziesz do Gutkowo? No właśnie nie tak. Chyba źle się rozumiemy. Momencik. Czy ja gdzieś to jeszcze mam tak zrobione? No nie. Do dworca masz tylko osiemset dwadzieścia osiem, potem mają jechać przeguby. To ty nie jesteś przegubem, no przecież chyba się rozumiemy, czy nie? Czy tu mam jeszcze coś w ustawieniach? Czekajcie. Wszystkie kursy w ramach zmiany muszą mieć tę samą preferowaną grupę pojazdów. No to co, co ty wyprawiasz?
Nie, no ale jakim cudem ty jedziesz z Gutkowa do dworca, jak nie, ten, na tym kursie ma być przegub? No nie! Nie możesz tak robić, bo na tym kursie musi być przegub. Coś tu daj w ogóle mi dzisiaj ta gra odmawia posłuszeństwa. Chwileczkę. Edytuj rozkład jazdy. No przecież tu masz ogromne autobusy na tym sto sześć. To jakim cudem mi się tam włącza przegub? Bo ja nie rozumiem. Choćbym bardzo chciał, to nie jestem w stanie tego zakumać. Jakim prawem? Jest ogromne. Ogromne. A nie jakieś dziwne wymysły. Nie rozumiem. Przepraszam, ale nie, jest, nie, nie, nie kumam po prostu. To nie jest chyba na mój intelekt. No ja nie rozumiem. Nie wiem, wy to rozumiecie? Bo ja nie. Z jakiego powodu? To przechodzi moje y, jakiekolwiek, jakąkolwiek moją, nie wiem. Przechodzi chyba wszystko w tym momencie. Nie, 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 przepraszam, ale nie. Po prostu nie. Nie rozumiem, jak ta gra może być tak idiotyczna. No po prostu no nie jestem w stanie tego zrozumieć. Eee. No po, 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 sorry, ale no nie. No przepraszam, ale nie. Jest jak W napisane ogromne. Tam jak W jest napisane yy, o, yy, pojedyncze, a ten mi po prostu wysłał po swojemu autobusy. Nie po to się tak bawię tymi łączeniami, żeby mi się tutaj cyrk robił, no. Z tego rozkładu. Przecież masz ogromne, to ma jechać ogromny, a nie, a nie pojedynczy. W przypadku tej linii to pół biedy, bo tam to można nawet minibus jechać, ale konkretnie jak będę chciał na przykład, nie wiem, mieć na jednym kursie ogromny, na drugim pojedynczy, to mi się co zrobi? Może minibus, naprawdę szkoda. Ja nie przepraszam, ale ja nie, nie, no nie, no to, to, to nie jest chyba normalne. Gutkowo dworzec główny, ale pojedynczy nie można na tym kursie jechać, choćby nie wiem co. A czekajcie, a jak może to załączę, to w ogóle zrobimy sobie cyrk, co? Poczekajcie. Może, może inaczej. Zróbmy sobie cyrk. O! Teraz mnie trzysta cztery nagle połączyło. Z Wójtowa. No świetnie. Naprawdę. Genialnie po prostu. Super. Wow. Jestem pod wrażeniem. Tylko ja tak nie chcę. Sorry, ale nie. O. Może zróbmy takie łączenia, co?
To jest po prostu jakiś żart dla mnie. E, przepraszam, jeszcze inaczej spróbuję zrobić. Spróbuję wszystkie inne zgody na łączenia pokasować, bo może to jest problem, nie wiem. Nie wiem, ale wiem, że zaraz się zdenerwuję, nie? W sensie, zaraz się zdenerwuję, już jestem wściekły, pewnie to słychać, ale no... Co ja poradzę. Dzisiaj taki niezbyt miły odcinek. Eee, kolegę nie chcemy, żeby się łączył, ten kolega ma się łączyć, ty masz się łączyć, ty nie masz się łączyć. I to teraz nam wypluje, bo ja nie, nie wiem, co nam wypluje gra. Zaraz zobaczymy. E, co mi gra tutaj proponuje? Aha, teraz mi nie proponuje nic. No nie. Na górki Gutkowo on będzie proponował. Nie! Co to w ogóle jest? Przecież ma jechać pojedynczo, a ten mi proponuje przeguba. No ludzie. No przecież tak się nie bawimy chyba. Czy, czy ja żyję w jakimś inny, innej epoce? No przepraszam, ale dla mnie to jest cyrk. Wiecie co? E, powiem wam tak. E, kończymy na dzisiaj, bo ja nie mam siły, żeby się tym dzisiaj bawić. Jak macie jakiś pomysł, dlaczego to w ten sposób nie działa, jakbym chciał, dlaczego ten autobus stoi sobie na pół miejsca, nie wiadomo dlaczego, to dajcie mi znać. Bo ja naprawdę jestem na tą grę, jeszcze chyba tak wściekły na tę grę nie byłem, nie? Nie wiem, dlaczego to tak działa, zawsze działało, teraz gra po prostu ma swoje życie, ona idzie swoim tempem, a ja idę swoim chyba. I ona się, ona nie rozumie chyba pewnych, pewnych yy, kombinacji. No ja nie będę się z nią kłócił, bo ja nie będę się tutaj, yy, że tak powiem, wściekał jeszcze bardziej, bo po co. E, więc jak macie jakiś pomysł, to dajcie znać. Jak nie macie pomysłu, to też dajcie znać, czy wam też się tak dzieje, bo nie wiem, tak szczerze. I widzimy się być może w sobotę, ale was nie zapewniam, że tak na pewno będzie, bo jak się bardziej wkurzę, to w sobotę możemy po prostu spotkać się w innym tytule, bo ja nie będę na siłę robił czegoś, co nie chcę być, nie wiem, nie lubi mnie, nawet nie wiem, jak to określić. Dobra, do zobaczenia, dzięki za dziś, zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się podobało, chociaż nie sądzę, że wam się podobało, ale zostawcie łapeczkę w górę, chociaż jako pocieszenie dla mnie po tym, co tutaj przed chwilą się wydarzyło. Do zobaczenia.